Gdy jesteście zakochani tak jak my, oboje, zapisujcie słowa miłości w swoje dłonie. Muzyka syga w sercu gra. Muzyka. Marianna. Rozstali się, rozstali się, przez długi czas nie kontaktowali się ze sobą. W, w, utworze, w utworach Leonarda Cohena pojawiała się Marianne. A teraz cię nie ma, a teraz nas nie ma. Czy kiedykolwiek dotknęliśmy nieba, kto złamał serce i zlepił na nowo, kto odszedł gdzie, kto żartuje, z kim. Koszulki twoje, pocałunki puste i cały ten świat przemocy i wojen. Rzuciłem to wszystko dla miłości twojej. A teraz cię nie ma, a teraz nas nie ma. Czy kiedykolwiek dotknęliśmy nieba, kto przeprowadzi mnie na drugą stronę, kto odszedł gdzie, kto żartuje, z kim? Szelestem liści, wspomnienia dymem są w oddali. Pozwól mi odejść jesienią, pozwól, pozwól, że odejdę zimą.
Choć moje ślady utrwalą się na śniegu, a twarz pokryje się szronem starości. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku i dedykowałem pamięci mojego ojca Aleksandra, mistrza opowiadań i gawęd. To myślę, że ci, którzy swoje, swoim dzieciom opowiadają bajki, mają na nie, na te dzieci i na bajki również olbrzymi wpływ. Przeczytam tylko fragment, książka nie jest długa, ale Państwo chyba nie macie tyle czasu. Piachu. Zimny, kwietniowy Bałtyk powoli hamował swój gniew. Szczeniak, zmęczony walką z żywiołem, poczuł pod brzuchem delikatne łaskotanie piachu. Niezgrabnymi ruchami wygramolił się na brzeg. Łagodna fala popchnęła go na plażę. Jeszcze kilka ruchów i białe, wypłoszone zwierzę zatrzymało się na brzegu. Morze dawało mu wprawdzie poczucie bezpieczeństwa, ale brak umiejętności pływackich osłabił młodą fokę. Przemieszczała się z krótkimi przerwami, przypominało to trochę kroczenie gąsienicy. Nie miała już sił. W chwilach wytchnienia szarobiały pyszczek podnosił się, a olbrzymie oczy z nadzieją rozglądały się za matką. Do dzisiejszego ranka życie upływało szczeniakowi na jedzeniu i spaniu. Matka z pomocą ciotek broniła dostępu do niego, dzielnie trzymając na dystans nieproszonych gości. Bacznie kontrolowała malca, by ten, wiedziony chęcią sprawdzenia, czym jest to coś, co szumi i łagodnie gładzi wibrysy, nie wpadł w tarapaty. Z twych błędów się śmieję, się śmieję, się śmieję. Too many parameters to love, too many parameters to love, too many parameters to love, to love, to love, to love, to love, to love. Myśli spojrzeń, tęsknych marzeń, nosicielu kofeiny, ty świadkiem codziennych zdarzeń.
Choć ty kawowy czasem gościsz herbatę, cierpliwie mieszający razem czarną i białą miksturę, jak blues kontrastem muzyczną bełtasz fakturę. Choć ty kawowy czasem gościsz herbatę, jesteś królem spotkań, stronami najczęściej dwoma. Choć ktoś kawowym cię ochrzcił imieniem, to szkieł pomieścisz od groma. Choć ty nie czuł, to może wstrzymać czasu dłoń, to może pamięć przywrócić, magii czasu nie zmienisz. O, nie zmienisz czasu dłoń, to może pamięć przywrócić, magii czasu nie zmienisz. To może wstrzymać czasu dłoń, to może pamięć przywrócić, magii czasu nie zmienisz. Ewelina Stroynowska, flet. Tomasz Stroynowski, fortepian. Gitara, wokal, drums Mierzei Wiślanej. To może wstrzymać czasu dłoń, to może pamięć przywrócić, magii czasu nie zmienisz. Dziękuję bardzo.
Oczywiście kolejność uścisków powinna być odwrotna, ale bałem się trochę. Proszę usiąść. Jak kondor w deszczu pod wiatr, bez ciebie jestem wyzuty z ochoty całej na świat. Bez ciebie jestem nieładny, bez żadnej szansy u pań. Bez ciebie jestem bezradny, jak piesek, co wypadł z sań. Bez ciebie jestem za krótki na długą drogę przez świat. Bez ciebie jestem malutki i wytłuc może mnie grad. I przyjdź. Przy tobie będę pogodny, bo skąd bym smutek brać miał? Przy tobie będę podobny strukturą torsu do skał. Przy tobie będę upojny, jeżeli idzie o głos. Przy tobie będę przystojny, urodą silną jak cios. Przy tobie będę subtelny, jak woń łubinu wśród pól. Przy tobie będę tak dzielny, jak ten, co zginął nam król. Przy tobie będę artystą, od wzruszeń duszy do łez. Przy tobie będę z umysłu inteligentny jak pies. Efebem będę ja, bądź poetą, mędrcem, a z kobiet dużą blondyną ty bądź. Więc kim byś była, włóż na siebie coś i rusz. Jeżeli śnie z pościeli, wyjdź, przeciągnij się i przyjdź. Bez gitary lepiej, co?